Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych.
Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Niedziela Dobrego Pasterza. Jezu, dobry pasterze, nasza bramą. Ty jesteś szczerym pasterzem, przecież przez bramę przechodzisz. Ty budzisz u nas zaufanie i radość. Ty wołasz każdego z nas po imieniu, bo znasz i kochasz osobiście każdego. Ty nas wyprowadzisz z owczarni i z Tobą chodzimy na zielone pastwiska. Ty jesteś naszym bezpieczeństwem i pokojem. Ty stajesz na czele przed nami, a my postępujemy za Tobą. Twój głos my znamy, głos miłości i prawdy. Ty jesteś bramą, a my przez Ciebie będziemy zbawieni. Ty przyszedłeś po to, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Jezu, wysłuchaj nasze wezwania wiary i daj nam dobra pasterze w kościele, w parafii, w rodzinie, w szkole, aby byli pasterzami według Twojego serca. Amen. Szczęść Boże.